W mówieniu po niemiecku bardzo pomaga znajomość spójników, czyli takich słówek jak bo, ale, czy i lecz. Spójniki pozwalają nam połączyć zdania i budować bardziej rozbudowane wypowiedzi. Dlatego w dzisiejszej lekcji nauczymy się używać spójników i to spójników, po których mamy w niemieckim szyk prosty. A dla tych, którzy zostaną do końca, będę miał jeszcze jeden dodatkowy, zaawansowany zwrot z jednym z takich spójników właśnie. Jeśli więc chcesz mówić lepiej po niemiecku, daj łapkę w górę i zaczynamy. Pierwszym spójnikiem na dzisiaj jest słówko denn, które można przetłumaczyć za pomocą polskich słów bo, gdyż, ponieważ. Każde z tych tłumaczeń jest poprawne i zależy co najwyżej od kontekstu, czy też od preferencji językowych osoby mówiącej. Spójnika denn, czyli bo, gdyż, ponieważ, użyjemy, żeby uzasadnić nasze działanie. Na przykład jeśli za oknem leje jak z cebra, powiemy wir bleiben zu Hause, denn es regnet, czyli zostajemy w domu, bo pada. Wir bleiben zu Hause, denn es regnet. Podobnie jeśli przebiegniemy maraton i troszkę się zmęczymy, powiemy ich muss mich hinlegen, denn ich bin erschöpft, czyli muszę się położyć, bo jestem wyczerpany. Ich muss mich hinlegen, denn ich bin erschöpft. Denn, czyli bo, gdyż, ponieważ, użyjemy również, kiedy na przykład zasiedzimy się u gości i chcemy już iść. W takiej sytuacji możemy powiedzieć ich gehe los, denn es wird schon spät, czyli idę, bo robi się już późno. Ich gehe los, denn es wird schon spät. Kolejnym spójnikiem, po którym w stwierdzeniach w języku niemieckim mamy szyk prosty, jest und, czyli i. Na przykład jeśli regularnie oglądacie audycję Zapytaj Poliglotę, dużo już rozumiecie z języka niemieckiego i trochę też mówicie, możecie powiedzieć ich verstehe viel und ich kann ein bisschen sprechen, czyli rozumiem dużo i trochę potrafię też mówić. Ich verstehe viel und ich kann ein bisschen sprechen. A tak a propos nauki niemieckiego, gdybyście chcieli nauczyć się rozumieć Niemców jeszcze lepiej i zacząć swobodnie wypowiadać się w języku niemieckim, Koniecznie sprawdźcie mój kurs niemiecki w sześć miesięcy. Niemiecki w sześć miesięcy jest zdecydowanie najszybszym sposobem, żeby w łatwy i fajny sposób opanować niemiecki. Link do kursu i do opinii kursantów znajdziecie w linku pod tym nagraniem. My tymczasem wróćmy do naszego spójnika und, czyli i. A warto wiedzieć, że spójnik und znaczy nie tylko i, ale również a. Na przykład, kiedy przedstawiamy komuś naszą małżonkę oraz siebie, możemy użyć und i powiedzieć Ich heiße Kamil und das ist meine Frau Gosia, czyli nazywam się Kamil, a to jest moja żona Gosia. Ich heiße Kamil und das ist meine Frau Gosia. Kolejnym spójnikiem, po którym w języku niemieckim w stwierdzeniach mamy szyk prosty, jest aber, czyli ale lub lecz. Na przykład jeśli pochodzimy z jednego miejsca, ale mieszkamy w innym, możemy użyć aber, czyli ale, lecz i powiedzieć Ich komme aus Polen, aber ich wohne in Deutschland, czyli pochodzę z Polski, ale mieszkam w Niemczech. Ich komme aus Polen, aber ich wohne in Deutschland. A gdy z przysłowiowym palcem w nosie zdamy ciężki egzamin językowy, powiemy Die Prüfung war schwer, aber ich habe bestanden, czyli egzamin był ciężki, ale zdałem. Die Prüfung war schwer, aber ich habe bestanden. Oba tłumaczenia słowa aber, czyli ale oraz lecz, są poprawne i będą na dobrą sprawę zależały od kontekstu, czy też od językowych preferencji osoby mówiącej. Dlatego zdanie Die Wohnung ist klein, aber gemütlich można przetłumaczyć zarówno na to mieszkanie jest małe, ale przytulne, jak i to mieszkanie jest małe, lecz przytulne. Die Wohnung ist klein, aber gemütlich. Kolejnym spójnikiem na dzisiaj jest sondern. Sondern można przetłumaczyć na polski za pomocą słów ale, lecz, tylko. Na przykład jeśli nasz kolega Piotrek nie pije kawy, tylko pije herbatę, powiemy Peter trinkt keinen Kaffee, sondern Tee, czyli Piotrek nie pije kawy, lecz herbatę. Peter trinkt keinen Kaffee, sondern Tee. A jeśli ktoś myśli, że mamy psa, a my mamy kota, możemy użyć spójnika sondern, ale, lecz, tylko i powiedzieć Ich habe keinen Hund, sondern eine Katze, czyli nie mam psa, tylko, lecz, ale kota. Ich habe keinen Hund, sondern eine Katze. Część osób w tym momencie na pewno głowi się, Czym właściwie w takim razie różni się spójnik sondern, ale, lecz tylko od spójnika aber, który znaczy lecz albo ale? Już służę wyjaśnieniem. Spójnika aber, czyli ale, lecz, używamy do połączenia dwóch zdań, które się nawzajem nie wykluczają. Na przykład zdania er ist klein, on jest niski, oraz er ist stark, on jest silny, możemy połączyć za pomocą spójnika aber i powiedzieć er ist klein, aber stark, czyli on jest niski, ale silny. Er ist klein, aber stark. W tym zdaniu użyliśmy spójnika aber, ponieważ mamy tutaj dwa koncepty, które się nawzajem nie wykluczają, no bo można być jednocześnie niskim i silnym. Z kolei spójnika sondern, ale, lecz tylko, używamy do połączenia dwóch zdań przekazujących wykluczające się nawzajem koncepty. Na przykład er ist nicht klein, sondern groß, czyli on nie jest niski, lecz wysoki. Er ist nicht klein, sondern groß. W tym zdaniu użyliśmy spójnika sondern, ale lecz tylko, ponieważ mamy właśnie tutaj dwa wykluczające się koncepty, no bo nie można być jednocześnie niskim i wysokim. Zwróćcie też uwagę na to, że zdanie przed sondern będzie zazwyczaj przeczeniem. Na przykład ich bin nicht zu Hause, sondern im Büro, czyli nie jestem w domu, tylko w biurze. Tutaj w pierwszym zdaniu mamy przeczenie. Nie jestem w domu. Ich bin nicht zu Hause, sondern im Büro. A teraz pora, moi drodzy, na ostatni już spójnik dzisiaj, czyli oder. Spójnik oder tłumaczymy za pomocą słów lub, albo, czy. Przy czym nie jest to takie czy, które stawiamy na początku pytania, tylko takie czy, którego używamy, kiedy mamy wybór między dwiema opcjami lub więcej. Na przykład willst du Bier oder Wein, czyli chcesz piwo czy wino. Tutaj mamy dwie opcje, piwo i wino. Willst du Bier oder Wein? Podobnie, gdybyśmy chcieli zapytać kogoś, za pomocą jakiego środku transportu do nas przyjedzie, moglibyśmy użyć spójnika oder i powiedzieć kommst du mit dem Auto oder mit dem Zug, czyli przyjedziesz samochodem czy pociągiem. Kommst du mit dem Auto oder mit dem Zug? W wymienionych przeze mnie przed chwilą zdaniach mieliśmy pytania, stąd był tam szyk przestawny. Oczywiście jednak jeżeli chcemy wypowiedzieć stwierdzenie w języku niemieckim, to po spójniku oder będziemy mieli szyk prosty. Na przykład odpowiadając na pytanie, co będziemy robić w sobotę, możemy użyć spójnika oder i powiedzieć wir bleiben zu Hause oder wir gehen ins Kino, czyli zostaniemy w domu albo pójdziemy do kina. Wir bleiben zu Hause oder wir gehen ins Kino. Kochani, to było pięć spójników, po których w języku niemieckim w stwierdzeniach mamy szyk prosty. W tym odcinku mam dla Was jeszcze dodatkowy, zaawansowany zwrot, dzięki któremu będziecie brzmieć jeszcze lepiej po niemiecku. Najpierw jednak króciutka prośba. Nauczenie się języka może bardzo pomóc komuś w życiu. Dlatego już od lat publikuję te darmowe lekcje i chciałbym dotrzeć z nimi do jak największej grupy ludzi. Jeśli więc uważasz, że ta audycja jest pomocna, udostępnij ten odcinek znajomym lub po prostu wspomnij komuś o Zapytaj Poliglotę. Będę Ci za to z całego serca wdzięczny. Teraz pora na nasz dodatkowy, zaawansowany zwrot dla językowych orłów. Zamiast samego spójnika oder w znaczeniu albo możemy użyć całego wyrażenia entweder oder, które to wyrażenie przetłumaczymy na albo albo. Przy czym pierwsze albo w tym wyrażeniu to entweder, a drugie albo to oder. Na przykład zamiast mówić wir bleiben zu Hause oder wir gehen ins Kino, zostaniemy w domu albo pójdziemy do kina, możemy użyć tej bardziej zaawansowanej konstrukcji, czyli entweder oder, albo albo i powiedzieć wir bleiben entweder zu Hause oder wir gehen ins Kino, czyli albo zostaniemy w domu, albo pójdziemy do kina. Wir bleiben entweder zu Hause oder wir gehen ins Kino. A teraz pora, kochani, na zadanie dla Was, no bo to praktyka czyni mistrza. Uzupełnijcie następujące zdanie, używając jednego ze spójników, które omówiliśmy w dzisiejszym odcinku. Nie mam córki, lecz syna. Ich habe keine Tochter, mm, mm, einen Sohn. Nie mam córki, lecz syna. Ich habe keine Tochter, mm, mm, einen Sohn. Chcesz nauczyć się niemieckiego, ale masz mało czasu? Spróbuj więc naszej aplikacji Język w piętnaście minut. To jedyna aplikacja na rynku, w której znajdziesz krótkie, praktyczne lekcje z prawdziwym nauczycielem. Poznasz przydatne zwroty, osłuchasz się z językiem niemieckim, nauczysz się mówić i zapamiętasz z łatwością dzięki inteligentnemu systemowi powtórek. Wejdź teraz na stronę język w piętnaście minut kropka p l i spróbuj naszych darmowych lekcji.
Mit dem Leben ist wie mit einem Theaterstück. Es kommt nicht darauf an, wie lang es ist, sondern wie bunt. Z życiem jest jak ze sztuką teatralną. Nie chodzi o to, jak długa jest, tylko jak barwna. Seneca.